Hej wszystkim, dzisiaj jest 8 grudnia i dziś są moje urodziny. Moim życzeniem było pojechać dzisiaj do Phantasialand. Pogoda, jak widzicie, nie dopisuje. Mam nadzieję, że mimo wszystko spędzimy tam fajnie czas i można powiedzieć, że w jakimś sensie spędzicie te urodziny razem ze mną. Nigdy nie byłam tak naprawdę w zimę w parku rozrywki. Stwierdziłam, że chcę zobaczyć, jak to wygląda, bo niby to miejsce ma być przemienione w taki zimowy raj. Ciekawa jestem, jak to będzie wyglądało, jakieś ozdoby świąteczne, szkoda, że nie ma śniegu. Nie jest zimno, to najważniejsze, mimo że pogoda nie dopisuje. Mam nadzieję, że fajnie spędzimy czas. Jedziemy. Mam dwie kurtki przy sobie, tak na w razie czego, bo nie jestem pewna, czy w tej będzie mi wystarczająco ciepło i chyba właśnie idę zmienić na grubszą. Najgorsze jest to, że jak już wejdę, nie będę mogła wyjść w trakcie zmienić tej kurtki, dlatego wolałam się już zabezpieczyć. Teraz mogę iść korzystać z tych wszystkich zjeżdżalni, rollercoasterów i wszystkiego, co ma mi do zaoferowania to miejsce.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh God, another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. My neighbors compete to see who can put up more blinding lights. The kids all wish away the month 'cause they want presents in sight. This year had me so mad. I got cold that is sitting under my tree. I think that my Christmas has died. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. When I was just a boy, Christmas brought so much joy. Couldn't wait for the presents and laughter. I couldn't sleep late at night, looking for Santa with lights. Those are the memories I still remember.
Then I became a man, lost sight of who I am.
Jak ja się cieszę, że ja tą ala kurteczkę zamieniłam na porządny, ciepły płaszcz. Znaczy nie byłoby za fajnie, a teraz jest naprawdę całkiem milusio. Na samym początku mówiłam, że zabieram Was razem ze sobą, a tak naprawdę ja Wam zbyt dużo tutaj nie pokazuję. No ale nie ma jak tak naprawdę. Jak jesteśmy na zjeżdżalniach, to no nie bardzo jest jak to wszystko nagrywać. W różnych innych miejscach głośna muzyka, dużo ludzi i dlatego przeciągnę ten vlog, on nie będzie tylko z dzisiejszego dnia, tylko przedłużę go o calutki weekend.
But right in front of me was the answer. 'Cause on Christmas I feel joy, and I turn back to a boy. The answer is to stay young forever. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas.
Już w sobotę wieczór, ja się calutki dzień do Was nie odzywałam. Tak właśnie będzie wyglądać ten weekendowy vlog, <laughs> że się do Was nie odzywam. <laughs> Bardzo ciekawie. Zmieniły nam się troszeczkę plany na dzisiejszy wieczór ze względu na pogodę. Wczoraj tak samo pogoda nie dopisywała, ale pod takim względem, że no okej, troszkę kropiło i bałam się, żeby się nie rozpadało. Na szczęście się nie rozpadało, dlatego można uznać, że pogoda była naprawdę okej, ale dzisiaj jest inaczej. Pada na zewnątrz i dlatego nasze plany uległy zmianie. Mieliśmy iść ze znajomymi dzisiaj wieczorem na jarmark. <laughs> Mieliśmy dzisiaj ze <laughs> Szat. Mieliśmy dzisiaj ze znajomymi wieczorem na jarmark świąteczny, ale przez tą pogodę, że się rozpadało, odwołaliśmy plany, każdy zostaje u siebie w mieszkaniu. Plan na dzisiejszy wieczór jest taki, że nie robimy nic. Odpoczywamy, oglądamy jakiś serial, zjemy dobre jedzonko. Może będę robiła świąteczny piernik, domek z piernika. I tak naprawdę już raczej więcej nic do Was dzisiaj nagrywać nie będę. Postaram się troszeczkę więcej spędzić z Wami czasu jutro. Idziemy do kina na film Łąka. Mam nadzieję, że będzie fajny. Czas na pyszne jedzonko. Jedziemy teraz na przepyszną kolację. Tak naprawdę kolację urodzinową, można powiedzieć.
Najlepszy stek w tym miejscu. Mua. Jest grudzień, a to znaczy, że poruszam się swoim reniferem. Ja rozpoczynając tego vloga w piątek, tak naprawdę ja się nie pożegnałam, a mamy już środę. Moja nowa zdobycz, rękawiczki na sznurku. Jak byłam małym dzieckiem, to nosiłam właśnie takie rękawiczki. To jest tak mega wygodne. Stwierdziłam, że zamawiam je teraz. Żałuję, że nie zrobiłam tego dużo wcześniej. W przeciągu 2 minut przyjechała tutaj 3 razy karetka. Ten budynek stoi naprawdę w felernym miejscu, zaraz przy skrzyżowaniu, to jest naprawdę tragedia. Ale już niedługo, już niedługo. Chcecie wynająć albo kupić od nas mieszkanie? Dajcie znać. To jest pierwszy i ostatni vlog w grudniu. Pojawi się jeszcze jeden filmik w grudniu, ale to już nie będzie vlog. Może być taki mini vlogmas. Jaki vlogmas? Jeden filmik już vlogmas. Wymażcie to, co właśnie powiedziałam. Tak naprawdę to więcej w tym filmiku już Wam pokazać nie chcę. To będzie naprawdę taki krótki mini vlog, bo tak naprawdę nie było jak więcej pokazać. W tej Phantasialandii albo muzyka, bardzo dużo ludzi i czasami po prostu też o tym nie myślałam, jak korzystałam z tych różnych tam rollercoasterów i tego typu rzeczy. Jak byliśmy w kinie, tak samo, no nie będę nagrywała filmu, jak byliśmy w restauracji, no pokazałam, co jedliśmy, no ale też nie będę pokazywała, jak jemy. Nie będzie tego materiału zbyt dużo, ale jak już coś tam nagrałam, stwierdziłam, że to opublikuję. Niby chciałam nagrać vloga, ale to będzie taki zlepek różnych momentów. Mam nadzieję, że mimo wszystko Wam się spodoba. Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda nasza choinka w tym roku. Zielona z akcentem śniegu, perfekcyjna. Tutaj z tyłu schowałam parę czekoladek dla brata. W tym roku święta są u nas, a ja za dzieciaka pamiętam, że u nas na choince tak samo pojawiały się różne słodkości, jakieś czekoladki czy cukierki. Co prawda nie wisiały one tam zbyt długo, po jakimś czasie wisiały tam same papierki i stwierdziłam, że w tym roku chcę przywołać, przywrócić tą mini tradycję, ten malutki szczegół i jak przyjedzie mój brat, będzie mógł sobie tam poszperać i wynaleźć coś dobrego. Więcej do pokazania, do powiedzenia w tym filmiku już Wam nie mam. To było na tyle. Mam nadzieję, że takie wideo Wam się podobało. Ja się z Wami żegnam. Widzimy się w następnym. Hej!